Tu Kazimierz. Jest to statek, który przywiózł e, astronautów z powrotem na Ziemię i on wylądował na oceanie. Tu jest lądownik Eagle, orzeł, który lądował na Księżycu. Tu jest, no, i ten lądownik jest tutaj właśnie pokazany, pokazany. Tutaj Lunar Module, Command Module, Command Module, moduł dowodzenia. Moduł dowodzenia. Trzeci stopień rakiety. Trzeci stopień rakiety. Tutaj moduł dowodzenia. Trzeci stopień rakiety Saturn. Rakieta Saturn. Tu drugi stopień rakiety Saturn. Rakieta Saturn. Tutaj dwa pojazdy księżycowe. Drugi stopień rakiety Saturn. Rakieta Saturn miała sto czterdzieści metrów wysokości.